Kurde, jeszcze nie przyleciał. My kręcimy teraz? Co kręcisz?
No, włączyłem. Black Hawka.
Mhm.
Nie przyleci, czy co?
Przyleci, czekaj. Jest, jestem tam. Kurde, no już od snajpera dostałem. Tylko wszedłem i od snajpera. Czekaj. Już chyba wiem, gdzie jest.
Zdjęty.
Nie, już kurde, zdjął. Weź. Ja mam chyba pech, jak wyjeżdżam zawsze. Szczególnie za granicę. Rozbroi, dobra.
Plecy.
Okej.
O kurde, leci.
Co?
Switchblade, nie chcę kurwa stracić jeszcze jeden kill.
Dobra, dobra. Ile będziesz miał?
Będę miał Black Hawka. Tego, Apache.
No spoko. Co jest, widzę tam gdzieś. Po prawej, prawa, prawa, idź tam na tyły, prawa.
Straciłem.
Tu w dziurze tam jest. Kurde! Co snajper w tej dziurze na tym mostku.
Aj, dwóch. Nie zdążyłem. Badger, znam go.
Dobra, ja biorę snajpera.
Dobry gracz z niego.
Biorę snajpera i nie ma bata. Przecież było 16 parę.
Z CS5 dwóch ściągnąłem, nie? Ustawili się pięknie do zdjęcia.
16 parę kiedyś było, a teraz właśnie 2,8. Ja zagram teraz tym takim 300.
Odkłada.
Kurde! Jezu, 2,9, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Chyba to stres przed jutrzejszym.
Co tam?
Siema. W tej dziurze tam.
Zdjęty, jeszcze nie wiem, dwóch. Czy w dziurze? Po prawej?
Jeszcze jeden. Ta. Dostał. Kurde.
Prawa strona.
Kurde.
Dostałem. On też dostał. O dziwo. Dostał headshota, bo...
Kurde, ja muszę wziąć taka 50.
Nie, CS5.
Dobra, dostał. Mam Blade'a.
Dostał? Do mojej czasy są. W tej dziurze się tam ciągle.
Marudę masz tutaj na zboczu po środku.
Wiem.
Niepotrzebnie. Nie, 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 nie rób tego.
Dostaję Switchblade'a zaraz.
A jak jednego masz, to będziesz miał drugiego.
Czekaj. Tylko nie mam miejsca. Dobra, czekaj. Szybko wrzucę. Leci. Noż kurde, uciekł mi!
Albo go ci go zestrzelił, bo można zestrzelić Switchblade'a.
Można. Wiem, wiem, ale uciekł mi gościu, wziąłem. Po prostu uciekł tak skierował.
Prawa! Kurde, żem zeza miał teraz.
Dobra, mam mortara. Po prawej? Okej.
Prawa będzie od prawej całkiem przechodził. Ale dobra, zginął, bo widzę w logach.
Po lewej się tam. Tak, szybko.
Prawa nie jest obstawiona, można im na plecy wejść pięknie.
Szybciutko. Dobra. Można. No, same heady się sypią. No nie, dostałem też Blade'a, kurde.
Aj! Ale rape. <sighs> Kurde, niech mi ten dysk przyjmą na reklamację, kurde, i mi powiedzą, czy w ogóle będę miał nowy, czy nie, bo teraz jakieś dziwacznie robią te reklamacje.
Dostał za plakołka.
Ale wybuchło.
Dobra, trudno. Kurde! Ten tak 300 czy tam coś to jest piękny teraz. Szybki fajny.
CS piątka, najszybsza.
No tak, ale ten jest też szybki. Jak M40A5 w BF-ie i dobrze strzela mocno, a CS5 to wiesz 50 HP, a ten 90. A prawie nie ma różnicy szybkości. Zresztą jak jest minimalna.
Target left.
90 w klatę.
Switchblade.
Dobra. Ja mam mortara 81.
Kurde, są w środku, od prawej, będzie do ciebie szedł.
Dobra.
40.
Dostał. Tu. Ja wezmę lewo. Chcę przejść.
Gdzie? Dobra. Jest przy wejściu przy autobusie. Dobra, problem przez niego.
To ja się bawię dzisiaj.
To ja sobie zrobię jedną rzecz. Wziąłem tą CS5, zobaczymy. Lepszy miał na maksa na moc.
50, ale headshot zawsze wchodzi.
Mhm, czekaj, fajną luneta z przybliżeniem. Idzie do środka. Prawa strona.
Mam inne zmartwienie, tutaj nam idą.
No czekaj. Będzie wchodził od góry.
Botorok, nie? Lewa strona, tam widzisz go podświetlonego.
Czekaj. Nie, nie widzę nic.
Nie wychylaj się.
Dobra, czekaj.
Zdjęty.
Czekaj. Dobra. No ma takie liści. Jest tutaj. Kurde. Za murkiem. Tu zaraz. Dobra, padł. Dostał. Dobra, leży.
Switchblade.
Czekaj. Dobra. Przy plancie. Kurde.
Pierdolnie.
Dostaję. <laughs> Ale artylerii będzie.
To są przy plancie dwóch. Jeden leży. Drugi leży. Kurczę. Dobra.
Maruda z lewej na dole.
Dobra.
Go zauważyłem na minimapie.
Kurczę.
Zdjął mnie. Nie, zostaw go.
Dobra, spadłem i tak, bo lewa strona też był przy krzakach.
<laughs> A żeśmy mocno ich trzymali, długo.
No. To po prostu biorę taka 300, to jest piątką i umiem.
Zdjąłem go na 20 metrów z tego.
Jeszcze jeden.
Aj, botorok.
Kurde. Dobra, ciul, tam jeszcze był szturmowiec, ale mu zostało 32 HP.
Wchodzimy na plecy?
Czekaj, czekaj. Jeden i na plecy, ja tu stanę. Dobra, jeden leży, bo to rok. Dobra. Splantował. Dobra, leży. Ładunek. Ja założę tutaj jego. PDW. PDM-a. Czekaj, mam Switchblade'a. Rozkładę go. Dobra. Tam czysto.
Switchblade.
Dobra. Kurde, no jak on mnie trafił?
Szotka.
Czekaj moment, ja wezmę tego taka 50, zobacz.
Się do CS5 tak przyzwyczaiłem, że tak 50 nie potrafię grać, nie?
A na przykład tak 50 z tłumikiem to ma jakieś zmniejszone obrażenia, czy nie?
Nie wiem.
Ze strzału w nogę albo w ramię nie zabijesz już. Albo z większej odległości.
No już nie zabiłem. Kurde.
Ja muszę tego dać. 300.
Ja się tak te CS5 zaje fajnie bawię.
Kurde, przy autobusie jest f0rtEkA.
Ja jestem zajęty, mam tego Switchblade'a puszczonego. Kryj. Od tyłu idą?
Nie, no tak, kurde, przy autobusie już jest. Dobra, dostał. Tyły, tyły, tyły. Kurde, jednego, dwóch położyłem prawie.
A to dwóch gra, tych jest z jednego klanu, jeszcze dwóch wchodzi. O, ładnie cię pojechał. <laughs> Badger. Nice one, Badger. Commentary one for you. <laughs> No fucking way. Nope.
Kurde, ale lag. Kurczę.
Jednym PDM-em dwóch. Trzeci.
No, nie, jest za tym murkiem daleko tak. Przeżyj. Kurde, ale lagi, no. Nie można się resp nawet. Switchblade.
Co innego. HK416.
Kurde, jest przy plancie. Czyli przy plancie tylko.
Granata. Czy nie wiedziałem, co strzelać, spanikowałem. Od lewej dwóch.